Dojdźmy dzisiaj do sedna relacji i podejdźmy do problemu ze zrozumieniem, które kształtuje nasze życie i charakter. Podczas gdy kobiety szukają głębokiego sensu i zaufania w związkach, spotykają te wartości u ludzi, którzy prowadzą cnotliwe życie. Tak naprawdę to, czego wszyscy w tajemnicy szukamy, to silny charakter, uczciwość, cierpliwość i wewnętrzny spokój. Cechy te są potężnymi cnotami, które pochodzą z istoty człowieka i wpływają na innych. W tym filmie skupimy się na 7 kluczowych cechach, których kobiety pragną u mężczyzn. Nie są to jednak cechy powierzchowne czy tymczasowe, wręcz przeciwnie, są to wartości wewnętrzne, które człowiek nabywa w miarę doskonalenia się. Wspólnie odkryjemy, jakie cechy przyciągają, takie jak cierpliwość, uczciwość, samoświadomość i pokora. Jeśli chcesz dodać wartość do swojego życia i dodać stoicką perspektywę do swojego poszukiwania sensu, dołącz do nas w tej podróży. Gdy przeanalizujesz każdą cechę, zobaczysz, jak wielowiekowa filozoficzna perspektywa stoicyzmu prowadzi nas w naszych związkach. Pamiętaj, jeśli chcesz dodać realną wartość do swojego życia, musisz szukać tych wartości nie tylko w innych, ale także w sobie. Część 1. Uczciwość, dokładność i niezawodność. Uczciwość jest najbardziej podstawową cechą, która pozwala budować zaufanie w związkach. Ktoś uczciwy daje spokój i pewność drugiej osobie, czyli swojemu partnerowi. Kiedy kobiety widzą uczciwość w mężczyźnie, czują, że więź, którą z nim nawiązały, jest trwała i niezawodna. Uczciwość to nie tylko mówienie prawdy, oznacza jasne wyrażanie myśli i uczuć. Kiedy mężczyzna okazuje odwagę, by szczerze podzielić się swoimi uczuciami, nie ukrywając ich, ta odwaga i otwartość uspokaja drugą osobę i zwiększa zaangażowanie w związek. Filozofia stoicka uważa uczciwość za jedną z najcenniejszych cnót życia. Zgodnie z tą filozofią człowiek uczciwy powinien być przejrzysty i szczery nie tylko wobec innych, ale także wobec siebie. Ktoś, kto zna swoją prawdę i nie okłamuje siebie, odzwierciedla tę pewność w świecie zewnętrznym. Kobiety odczuwają wewnętrzny pociąg do takiego przykładu uczciwości, ponieważ budzi on poczucie determinacji i pewności siebie. Uczciwość to rzadka, ale cenna cecha w świecie pełnym trudności. Rozdział 2. Samowiedzą i spokój wewnętrzny. Samowiedzą jest ważną cnotą w filozofii stoickiej i jest postrzegana jako klucz do odnalezienia wewnętrznego spokoju. Osoba, która zna siebie, jest spokojniejsza, zrównoważona i pewna siebie w obliczu trudności życiowych. Kobiety czują naturalny pociąg do mężczyzn, którzy są w zgodzie ze sobą, którzy wiedzą, czego chcą i którzy odnaleźli wewnętrzny spokój. Ponieważ tacy mężczyźni są świadomi swoich własnych wartości, nie potrzebując aprobaty innych. Poznanie siebie oznacza jasne poznanie swoich uczuć i myśli oraz umiejętność skonfrontowania się ze swoimi lękami i brakami. Ktoś, kto ma wewnętrzny spokój, jest bardziej odporny na negatywność świata zewnętrznego.
Taki mężczyzna potrafi spokojniej i dojrzałej oceniać wydarzenia, nie wdając się w niepotrzebne dramaty w związkach. Kobiety czują się w tej pozycji bezpiecznie, ponieważ mają partnera o silnej równowadze emocjonalnej, spokojnego i dojrzałego. Stoicy filozofowie wierzą, że poznanie siebie naprawdę wyzwala człowieka. Ktoś, kto osiąga swój wewnętrzny spokój, przestaje być zależny od warunków zewnętrznych. Pomaga to w ustanowieniu zdrowszej i bardziej zrównoważonej więzi w związkach. Dla kobiet bycie z pogodzonym ze sobą mężczyzną zwiększa wiarygodność i trwałość związku. Osoba, która ma wewnętrzny spokój, oferuje pokój ludziom, których kocha, a także sobie, tworząc w ten sposób silniejszy fundament w związku. Rozdział 3. Cierpliwość i wytrzymałość. Cierpliwość jest jedną z najcenniejszych cnót stoicyzmu. Osoba cierpliwa i odporna potrafi stawić czoła trudnościom, jakie napotyka w życiu, i stawić im czoła spokojnie i dojrzale. Dla kobiet obecność cierpliwego mężczyzny jest fundamentem, który sprawia, że czują się bezpiecznie i dają wiarę w przyszłość. Cierpliwość to nie tylko czekanie, oznacza to akceptowanie wydarzeń takimi, jakie są, postrzeganie każdej chwili jako okazji do nauki i zajmowanie niezachwianej postawy wobec wzlotów i upadków w życiu. W związku cierpliwy mężczyzna jest bardziej wyrozumiały dla błędów i niedociągnięć swojej partnerki. Zamiast poddawać się w trudnych dniach, ma tendencję do rozwiązywania problemu i akceptowania procesu z dojrzałością. Ta odporność wzmacnia więź między dwojgiem ludzi i sprawia, że związek staje się silniejszy. Kobiety czują się cenione i bezpieczne przy mężczyznach wykazujących się taką wyrozumiałością i cierpliwością, gdyż taka postawa świadczy o tym, że mężczyzna jest wyrozumiały i tolerancyjny. Według stoicyzmu wytrwałość i cierpliwość to cechy, które należy rozwijać w każdym momencie życia. Życie jest pełne wzlotów i upadków, ale cierpliwość dojrzewa i wzmacnia ludzi. Kobiety dostrzegają w życiu cierpliwego mężczyzny zdecydowaną postawę, empatię i zaufanie i te cechy są podstawowymi elementami, których szukają w związku. Cierpliwy mężczyzna jest bardziej zrównoważony emocjonalnie i wnosi spokój do związku. Rozdział 4. Szacunek i zrozumienie. Szacunek to wartość leżąca u podstaw każdego zdrowego związku. Według filozofii stoickiej szanowanie innych jest także odzwierciedleniem szacunku do samego siebie. Szacunek, jaki mężczyzna okazuje kobiecie, objawia się nie tylko jego zachowaniem, ale także uwzględnianiem jej myśli i uczuć. Kobiety w naturalny sposób cenią mężczyzn, którzy naprawdę je szanują i akceptują takimi, jakimi są. Zrozumienie jest integralną częścią szacunku.
Człowiek wyrozumiały to taki, który chce wysłuchać drugiej osoby i zrozumieć jej potrzeby i uczucia. Tej osobie udaje się zobaczyć rzeczy nie tylko z własnego punktu widzenia, ale także oczami partnera. Wzmacnia to empatię w związku i sprawia, że kobieta czuje się doceniona. Kobietom łatwiej wyraża się z mężczyzną, który poważnie podchodzi do ich uczuć i myśli i wczuwa się w nie. Stoicy filozofowie twierdzą, że każdy człowiek ma niepowtarzalną wartość. Dzięki temu zrozumieniu w związku na pierwszy plan wysuwają się szacunek i zrozumienie. Kiedy kobiety są z mężczyzną, który je szanuje i stara się zrozumieć, odnajdują spokój w związku i czują się bezpieczniej. Prawdziwy szacunek objawia się nie tylko miłymi słowami, ale także codziennym zachowaniem i podejściem do wydarzeń, tworząc w ten sposób głębszą więź między dwojgiem ludzi. Rozdział 5. Wartości duchowe, niematerialne. Bogactwo materialne może powodować chwilową atrakcję, ale to wartości duchowe naprawdę decydują o głębi związku. Według stoicyzmu prawdziwa wartość człowieka nie wynika z tego, co on posiada, ale z cnót, które posiada. Kobietom bardziej podobają się mężczyźni mający bogactwo wewnętrzne niż sukces materialny. Człowiek przywiązujący wagę do wartości duchowych posiada takie cechy jak zaufanie, uczciwość i prostota, a te cechy budują silniejszą więź w związku. Ktoś, kto akceptuje tymczasową naturę rzeczy materialnych, koncentruje się na bardziej znaczącym i trwałym związku w związku. Kobiety czują się bezpiecznie przy mężczyznach, którzy oferują szczerą miłość i kształtują swoje życie wartościami. Ten typ człowieka przyczynia się do relacji ze swoimi wartościami, a nie z posiadanym majątkiem, a to tworzy długoterminowe zaangażowanie. Jak uczy stoicyzm, prawdziwy pokój można znaleźć w życiu, w którym priorytetem są wartości duchowe. Dla kobiet prowadzący taki styl życia mężczyzna jest nie tylko partnerem, ale także niezawodnym towarzyszem. Rozdział 6. Samodyscyplina. Samodyscyplina jest w filozofii stoickiej jednym z najważniejszych wskaźników wewnętrznej siły. Człowiek, który w swoim życiu cechuje się samodyscypliną, postępuje w zgodzie z własnymi wartościami, nie poddając się swojemu ego. Ta cecha budzi zaufanie i szacunek u kobiet, ponieważ zdyscyplinowany mężczyzna jest lojalny wobec swoich obowiązków i dotrzymuje obietnic. Osoba zdyscyplinowana trzyma się z daleka od nałogów i niepotrzebnych nawyków. Taka postawa wprowadza porządek i równowagę w jego życiu. Kobiety odnajdują spokój w związku z mężczyzną, który potrafi się kontrolować, ponieważ ta cecha tworzy stabilność i zaufanie w związku. Jak uczy stoicyzm, osoba, która się kontroluje, przynosi równowagę i pokój otaczającym ją osobom. Rozdział 7. Pokora i wdzięczność. Pokora i wdzięczność to dwie cenne cnoty głęboko zakorzenione w filozofii stoickiej. Osoba pokorna potrafi zadowolić się tym, co ma i docenić to, nie uważając się za lepszego od innych. Dla kobiet pokorny mężczyzna to osoba daleka od arogancji, pogodzona ze sobą i potrafiąca zrozumieć istotę życia. Te cechy tworzą głębsze zaufanie i zaangażowanie w związku.
Wdzięczność natomiast pozwala nam być wdzięcznymi za to, co oferuje życie i doceniać nawet najdrobniejsze szczegóły. Wdzięczny mężczyzna akceptuje swoją partnerkę taką, jaka jest w związku i ceni ją, nie próbując jej zmieniać. Stoicy twierdzą, że wdzięczność jest kluczem do wewnętrznego spokoju. Kobiety czują się wartościowe przy mężczyźnie, który każdego dnia podchodzi do nich z wdzięcznością. Pokora i wdzięczność budują silną więź między dwojgiem ludzi i tworzą atmosferę miłości w związku. Prawdziwe wartości w związkach leżą znacznie głębiej niż to, co pojawia się na powierzchni. Cnoty takie jak uczciwość, spokój wewnętrzny, cierpliwość, szacunek, bogactwo duchowe, samodyscyplina, pokora i wdzięczność stanowią podstawę trwałej i zdrowej więzi. Te cechy, których pragną kobiety, kierują nas również w stronę rozwoju osobistego. Jeśli chcesz dodać te wartości do swojego życia, na każdym kroku kieruj się cnotami stoickimi. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym filmie.